Dzień dobry kochani, witamy Was bardzo serdecznie dzisiaj z naszej posesji, na której mieszkamy, z naszego domu. Odwiedziła nas dzisiaj Ania Mazurczyk. Witaj, Aniu.
No witaj Zygi, witajcie kochani, jak to jest pięknie.
Tak, Ania jest akurat na Harmonii Kosmosu i ma tam swoje stoisko, no ale powiedziała, że wpadnie do nas, bo jest w pobliżu. Ja też miałem swoje wystąpienie wczoraj, czekaj, wczoraj, przedwczoraj? Nie, wczoraj, tak.
Mhm.
Nie, jednak przedwczoraj, tak.
Piątek? Nie, w czwartek.
Jak się zaczęła, tak, w czwartek, tak, a dzisiaj już mamy soboty.
To w czwartek, no. Sobotę. Mhm.
Tak, i równo za tydzień czasu, bo zaraz będziemy to umieszczać, równo za tydzień mamy kolejną dziewiątą enklawę światła nad Krakowem, no i obiecała nam Ania, że jak będziemy w pobliżu, to wpadnie do nas, no i tak się właśnie stało.
Aha, teraz, bo właśnie chodzi o to, że ten tydzień wolny, wolny weekend e, i kiedy mogę być razem z wami na tej enklawie, ja jestem tak szczęśliwa, bo chciałam być na każdej enklawie, ale gdzieś te e, terminy się poprzeplatały, a, a dzisiaj jest tak, że nam się wszystko udało. Wcześniej był też termin, więc bardzo się cieszę. Zablokowałam czas, żeby z wami wszystkimi być.
Tak, no i tak się właśnie stanie.
Mhm.
E, Chcieliśmy właśnie zaproszenie zrobić, bo Ania jest praktycznie, ty jesteś non-stop w terenie, tak?
No tak, dlatego, że moją misją...
Opsala, jejku, ale chcieliśmy ekstra tą, e, tą,
<laughs> Przepraszam, to są ekstra, ekstra um, takie sprawy związane z naturą, tak?
tak.
Bo najlepszy jest wiatr.
Mhm.
<laughs> No tak czy owak.
Ja będę trzymał troszkę tą parasolkę.
Może być, jasne, może nie poleci.
No, to fajnie jest, bo akurat nas widać lepiej. Jak się w słońcu nagrywa, no to tak troszkę średnio wychodzi, a tutaj siedzimy sobie, a powietrze się tak zerwało. Niekiedy to, słuchaj, tu wszystko fruwało. Myśmy to z drogi zbierali, tak?
Ja wiem, bo to burze teraz są takie, jest czas burzowy i te burze są wszędzie, też teraz na Harmonii Kosmosu, ale u was raczej nie będzie, bo to będzie koło Ojcowa, więc tam są lasy dookoła, tam, że będzie, będzie za, tam jest spokojniej, tak.
No. Tam jest spokojnie. Mhm.
Ale tu faktycznie enklawa, to ona ściąga tych fajnych, takich dobrych ludzi. Więc ja myślę, że jak się tam zobaczymy, tam się spotkamy, <laughs> to, to sama dobra energia tam z nami będzie.
Mam nadzieję. No, ja już ja nie sądziłem, że to w ciągu tak krótkiego czasu tyle razy się spotkamy. To już teraz jest dziewiąta. Ja pamiętam, jak żeśmy zaczynali, ja mówię, kurczę, czy ja ściągnę jakąś przyzwoitą ilość ludzi, żeby chociaż przyszło piętnastu, tak? A teraz się tyle to rozrosło.
piętnaście. Mm.
Tak, na pierwszej nas było około y, chyba osiemdziesięciu razem.
No, jak ja byłam na enklawie, to tam chyba było z dwieście osób i nie mieścili się w ogóle w sali.
No było sporo, tak.
Naprawdę byli to tak cudowni ludzie. Tam i na zewnątrz nawet też stali, bo już faktycznie to było po prostu wszystko pełno, ale było bardzo dużo fajnych atrakcji, dobrych, dobrych wystąpień, fajnych prelegentów, którzy naprawdę mieli coś ważnego do powiedzenia. Więc te, te nasze misje, bo pytałeś się mnie, że jestem rzadko w domu.
No rzadko.
Fakt faktem, rzadko jestem w domu, ale dlatego, że ta moja misja to jest właśnie pomaganie ludziom. Więc to jest jeżdżenie i opowiadanie o tym, że nie jesteśmy skazani na to przemysłowe jedzenie pełne toksyn, sztucznych barwników. A propos, będę miała wykład o sztucznych barwnikach u was na enklawie.
O. Mhm.
Będę opowiadać, czego się wystrzegać, jak czytać etykiety, na co zwracać uwagę, jak co sprawdzać. No a z drugiej strony będzie właśnie, będą nasze zielonki, tak? Czyli będzie ten naturalny barwnik, to będzie ten chlorofil, będzie...
Mhm. Czekaj, to jest jęczmień czy chlorella?
To jest jęczmień, to jest sok z jęczmienia.
Mhm.
Sok z jęczmienia, który piję w zasadzie od dwa tysiące czternastego roku i e, żyjemy, trzymamy się dobrze.
Uwielbiam to.
To jest coś pysznego. A słuchajcie, zrobicie sobie taki koktajl, wrzucicie kostki lodu. To jak teraz jest trzydzieści stopni, to taki odżywczy i ożywczy koktajl to jest naj, na, najlepsze, co może nas spotkać.
Mhm. A ja lubię najlepiej z taką y, wodą źródlaną, y, żeby nie żadnych y, soków, bo niektórzy nie potrafią, mają tak, że mówią, a to jest zielone, to bardziej jak na pastwisku im się to kojarzy, tak, że to krówki takie coś, ale ja tego, ja to po prostu uwielbiam.
Tak.
Ja muszę mieć ten smak, ten aromat w gębie. Jak to dam na przykład z, ze sokiem jabłkowym, to już, to już nie ma tego, tego aromatu takiego.
A wiesz dlaczego? Dlatego, że ludzie, którzy mają bardzo dużo pasożytów, oni po prostu mają zmienione odczucie smaku.
Mhm.
Jeszcze ci ludzie, którzy jedzą te jedzenie przetworzone, które ma dodatkowo dodawany smak, tak jak glutaminian sodu, albo jakieś dodatkowe właśnie konserwanty, albo te chemikalia smakowe, wiesz, o smaku malin, o smaku, e, nie wiem, truskawki.
Mhm.
I oni mają te intensywne smaki i dlatego ten smak może im nie przypaść do gustu, dlatego też, że to jest smak natury.
Mhm.
A powiem Ci jeszcze, że jak coś nie smakuje, to jest nam naprawdę potrzebne. I jeśli komuś nie smakuje taki z wodą sok z jęczmienia, to już lepiej, żeby pił z tym sokiem jabłkowym niż w ogóle.
Mhm. Mhm.
Więc na początek można z tym sokiem jabłkowym, ale potem zobaczycie, że nie chcemy już tyle słodyczy, że to jest dla nas za słodkie, że chcemy tylko z wodą pić. I ty jesteś teraz w takim właśnie na takim etapie. Mało pasożytów, dużo natury i już widzisz, że samą wodą jest dla ciebie okej. Dodatkowo to jest dosyć mocne. Czasami robimy sobie takie słabe i te słabe koktajle nie są takie dobre, a te mocniejsze, gdzie jest więcej tego proszku, no to faktycznie one są takie bardziej soczyste.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Ten jęczmień, ty opowiadałaś wtedy, wiesz co mnie tak bardzo mocno przekonało do tego, jak ty opowiadałaś o tej trawie, zanim się te pierwsze kolanko pojawi, tak?
Tak, o tu chodzi o gluten, wiesz?
O gluten, tak, to do mnie przemówiło.
Mhm, tak.
Ja mówię, aha, to o to chodzi, żeby właśnie bezglutenowo się to odbyło.
Mhm. To jest ważne.
To jest ważne.
Chodzi o to, żeby ta trawka, bo najpierw wiadomo, że jak rośnie jakakolwiek trawa zbożowa, to najpierw jest trawa, potem rośnie łodyżka, kolanko, w którym gromadzi się gluten i on później jest faktycznie przekazywany do kłosa. A więc dlatego mamy gluten w kłosie i dlatego mamy chleb z glutenem, tak? Ale jak tego glutenu jest za dużo, no to, to nam bardzo mocno wypycha brzuchy do przodu.
Mhm, mhm,
Ludzie czas, często do mnie piszą, że mają takie wydęte brzuchy. No właśnie trzeba się zastanowić dlaczego.
mhm.
Za dużo białego pieczywa, za dużo białych bułeczek, za dużo cukru.
Dlaczego? Mhm,
Bo jednak mikrobiom jak jest, jak jest, no można powiedzieć zabity, no bo cukier, cukrem zabijamy nasz mikrobiom, naszą mikrobiotę. I teraz te bakterie, które się namnażają, które wywołują gazy, no to po prostu tam się wszystko zagazowuje w środku.
mhm.
Pasożyty, cukier, gluten, za dużo glutenu, czyli biały chleb i to wszystko wywala nam te brzuchy na zewnątrz. No.
Ania mówiła, pomimo tego, że jest w rozjazdach, ma w domu swój ogródek, w którym ma pomidory, co też było?
Tak, no mam pomidory, mam bardzo dużo groszku zielonego, więc ja uwielbiam, w ogóle z dzieciństwa mi to zostało od dziadka.
Ogórki? Mhm. Mhm.
Pomidory, słuchajcie, ogromne, wielkie pomidory i oczywiście zero pestycydów, zero nawozów sztucznych.
Mhm.
Mam tylko sąsiadkę z kurami, więc od czasu do czasu nawożę właśnie tą ziemię tym nawozem od kur.
Mhm. Mhm.
No i przede wszystkim płodozmian, czyli zmiana miejsca tych roślin, żeby ta ziemia mogła odpocząć, żeby się nasyciła innymi minerałami, innymi związkami organicznymi. No i e, też oczywiście ogórki, cukinie, dynie, drzewa owocowe z morelami.
Mhm. Mhm.
W tym roku morele ogromnie obrodziły. Grusze, e, śliwy, także i to jest to jedzenie, które oprócz, bo bardzo często się mnie Państwo pytacie i w ogóle wszyscy się mnie pytają, co jesz oprócz zielonek? Czy na samych zielonkach można wyżyć?
Mhm.
Czy to... A ja właśnie zawsze odpowiadam, nie samymi zielonkami człowiek żyje. <laughs> Kiedyś było nie samym chlebem człowiek żyje.
Mhm.
I to jest prawda. Ja jem wszystko, co jest czyste od toksyn, co jest dla nas dobre i energetycznie też dobre, bo to na to trzeba zwrócić uwagę. Czy te rośliny są uprawiane z dobrą energią, z sercem, z miłością? Czy te zwierzęta, jeśli ktoś je mięso, są hodowane z miłością? I wtedy dopiero możemy powiedzieć, okej, dobrze, możemy zjeść tą roślinę. Ja jeszcze dodatkowo, co może być uznawane w ogóle za jakieś wariactwo, ale wiem, że tak się robiło dawniej.
Czesi by powiedzieli drzewiej. I faktycznie zanim skoszę trawę, to ja ją informuję rano, że zostanie wieczorem skoszona. Nie bardzo wieczorem, żeby nie była mokra, ale że zostanie skoszona.
Mhm.
I ona cofa soki po prostu. I ona daje się skosić, no łatwiej, a poza tym, wiecie, szacunek do natury, tak?
Mhm.
Szacunek do tego, co nas otacza, do roślin. Przecież my pochodzimy z natury, więc nie możemy jej niszczyć.
Tak, no to jest piękne. Takie współżycie z naturą to jest dzisiaj no nieodzowne, bo myśmy się oddalili od natury i e, działy się takie rzeczy jak wycinanie drzew, e, no niszczenie na, na potęgę tej, e, tej e, w ogóle wszechotaczającej nas natury, czy to jest w rolnictwie, czy to jest po prostu w parkach i tak dalej.
Tak.
Przecież jak ja widzę, w jaki sposób są przez miasto drzewa przycinane, to się po prostu chce wyjść do księżyca. Oni tak niszczą tą naturę, a takie dostojne drzewo, jeżeli ono rośnie tak, jak powinno rosnąć, to daje człowiekowi taką energię. W ogóle ta natura zupełnie inaczej umie się. Idź do takiego parku, w którym drzewa rosną po prostu tak jak, o, widzisz, znowu się zerwało, w którym drzewa rosną tak, jakby było, był jakiś bór czy las. To zupełnie inna jest energia, tak?
Jasne, kompletnie. To jest tak, że te stare drzewa, ja to zawsze mam takie wrażenie z tymi starymi drzewami, że one pamiętają te, wiesz, te czasy takie, nas, nas naprawdę nie było jeszcze na świecie oczywiście.
Mm.
Mamy też w parkach takie stare dęby i one faktycznie, to jest, to jest siła i moc natury.
Mm.
Myślę, że może by zostawimy to po prostu.
Ja nie wiem, a może, może go, może go wezmę i e, postawię na wprost i może z tej strony będę trzymał.
Mógłbyś nam pomóc? No. Trzymaj.
Może będzie dobrze. Nie, chyba damy radę, wiesz.
Przytrzymamy. Jak lepiej z tamtej strony, jak będzie trzymany, bo wiatr jest z drugiej strony, widzisz? <laughs>
Ojejku, zobacz, <laughs> nawet się i to przewróciło. Ale chyba, chyba będzie dobrze.
Dobrze. To wytniemy, ten kawałek wytniemy.
Ja, ja popatrzę. No, nie, spokojnie, a co tam będzie kto wycinało?
<laughs> Ten kawałek wytniemy, jak po prostu jesteśmy zwiewani stąd.
No, ale to widzisz, co się niekiedy dzieje.
Ojejku.
No tak to,
No, to jest właśnie natura, tak? No jesteśmy po prostu z natury i, i co, no dobra, mamy ten parasol, to nie jest naturalna rzecz, ale <laughs> dobrze, że nas tu chroni.
no, to akurat nie jest natura, widzisz, dlatego się wariuje.
No. Dlatego tak, <laughs> wariuję.
No.
Kochani, no prawda jest taka, że musimy jakoś to wszystko siebie odnaleźć w tej naturze i gdzieś razem z nią współgrać, tak? Bez względu na sztuczną inteligencję, na technologię, na to wszystko, co nas otacza.
I jak będziesz u nas na enklawie, to będziesz mówiła właśnie o jak czytać etykietki, czyli skład da-, danych. Co jeszcze będziesz o nas mówić?
Chciałabym się skupić właśnie na tym, żeby pokazać nam wszystkim, z czego jest zrobione to jedzenie, które kupujemy w sklepach wielkoformatowych.
Mhm.
Żeby się ludzie zastanowili nad tym, co dają dzieciom do jedzenia. Żeby zobaczyli skład drzem o większości E, na przykład o aspartamie, na przykład o benzoasonie, benzoasonie, benzoesonie sodu.
Mhm. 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 Sodu.
Tak, albo, albo o sprawach, które są związane z tymi barwnikami wyglądającymi jak naturalne, ale nie będącymi naturalnymi. No i dlaczego to jest robione? Dlaczego te barwniki są dodawane do, do jedzenia? Dlaczego nie jest zostawione to, co jest naprawdę w naturze? Przecież normalnie truskawki są czerwone. Przecież sok pomarańczowy, który niedawno piliśmy tam właśnie na, na Harmonii, naturalnie wyciskany z pomarańczy, jest naturalnie pomarańczowy.
Mhm.
Nie jest potrzebne jeszcze go bardziej podkoloryzowanie.
Tak, tak.
Gdzie jest ten sens? Dlaczego my to robimy?
Mhm.
Dlaczego oni to robią, że pakują w nas te sztuczne barwniki, które mają później nas gdzieś tam albo uzależnić, albo spowodować nowotwory.
Mhm.
Mhm.
Widzicie, zdrowie to jest takie, to jest takie coś, co należy cały czas y, udoskonalać, bo nasze zdrowie jest, y, bynajmniej było do niedawna bardzo mocno y, zmodernizowane, no uszkodzone właściwie, tak? I sugerowało nam się, że jeżeli to i to będziemy przyjmować, to będziemy jeszcze zdrowsi, a okazuje się, że to zupełnie w drugą stronę poleciało. I teraz y, odkłamujemy to wszystko, ale to nie jest takie proste, bo w tym gąszczu dezinformacji znaleźć to, co było prawdziwe, to jest kunszt, tak?
Tak, tak.
I to wspólnymi siłami dajemy radę.
Mhm.
To tak w pojedynkę ciężko jest.
Bardzo jest ciężko. Powiem wam, że ja zajmuję się bardzo malutkim wycinkiem tego wszystkiego, bo postanowiłam wyspecjalizować się w soku z trawy jęczmiennej właśnie i w chloreli, czyli tej aldze, która oczyszcza z toksyn nasze organizmy.
Mm.
Ale ileż przecież jest ziół, ile roślin, które nam pomagają, ile drzew, ile kwiatów, które nam mogą pomóc.
No, no właśnie.
Więc niech każdy się zajmie swoim malutkim odcinkiem, a potem wszyscy razem się zbierzemy i po- pomożemy sobie wszyscy wzajemnie razem w różnych tematach.
No, tak, tak. Na przykład ty teraz wspomniałeś, że masz w domu y, groszek zielony.
Mhm.
Groszek zielony to jest takie cudowne ziółko, e, jak żeśmy się tym zajmowali, że to ma energetykę bardzo wysoką, ale co ciekawe, jeszcze większą ma, to jest, to jest rzadkość, jak się go wysuszy, to jeszcze się jego energetyka podrasowuje.
Mhm. A widzisz.
I na przykład w sklepach się tak zastanawiałem, dlaczego sprzedaje się groszek często w puszkach albo w słoikach razem z marchewką, żeby wybalansować energię, bo marchew jest wampirem, wyciąga z człowieka
Mhm. Mhm. Mhm.
energię, oprócz tego jeszcze ma solaninę w sobie.
Mhm.
I to jest takie średnie. A groszek to wszystko tak wypośrodkuje. I dlatego często jest właśnie tak.
No właśnie dziwna sprawa, bo nigdy mi się marchewka nie chciała przyjąć. Nigdy. Siałam marchewkę, bo marchewkę się sieje już od dziadka.
Aha. Mhm.
Mój dziadek mnie nauczył wszystkiego, co w polu trzeba zrobić.
Mhm. Mhm.
I po prostu marchewkę się faktycznie sieje, ale ona nigdy nie chciała mi się przyjmować do ziemi. E, nie wyrastała, nie w ogóle się nie przyjmowała po prostu.
Mhm. Mhm.
Natomiast groszek jak oszalały <laughs> pod niebiosa.
Mhm. No to znaczy, że jesteś na dobrej drodze. Co nie znaczy, co nie znaczy, że jeżeli jakaś roślina jest wampirem, to ona nie jest dobra.
<laughs> Zielonej. Mhm.
Trzeba tylko o tym wiedzieć, że ona wyciąga energię, więc trzeba ją uzupełnić jakąś, co energię podrasowuje. Na przykład taki, tym, takimi typowymi e, e, roślinami, które tę, tą energię wyciągają, to jest tak cebula, marchew, kartofel bardzo mocno, e, pomidory, no w ogóle psiankowate, tak, bakłażany i, i tak dalej.
Psiankowate. Ale ja jeszcze słyszałam coś innego, że, pomido- że nie pomidory, tylko ziemniaki, że one uziemiają. Jak ktoś jest za bardzo gdzieś tam, wiesz, w, w, buja w obłokach, to ziemniaki, jak zje ziemniaki, to one po prostu uziemiają.
Hmm. Tak samo tytoń.
No.
Zajarać to jest uziemić się, tak? No to, no tak, ale jak...
Nie wiem, nie jaram tytoniu. <laughs> A w ogóle nic nie jaram. A kiedyś mi mówili, że trawę się pali, a nie pije, nie?
Mhm. <laughs> Jarasz się zdrowiem, tak.
Ja, <laughs> ja się jaram zdrowiem, tak.
Kartofle to jest, uziemiają owszem, tylko że tam są te polisacharydy w tej, w tej skrobi, to już jest takie, takie średniawe. Nauczmy się jeść topinambur, będziemy dużo bardziej, no bo to też to jest niby ten kartofel Słowian, tak?
O, topinambur super, tak. Tak.
Jeszcze kiedyś to jedliśmy te graupny, jak to się mówi, ten grykę.
Tak.
Grykę żeśmy jedli, a jako kartofel służył nam topinambur, no, Rosjanie mieli swoją rzepkę i tak dalej i byliśmy zdrowi, tak?
A grykę, no to grykę tak. Mhm. Tak. No Słowianie oczywiście, że mają jakieś swoje starożytne rośliny, które no, powinniśmy teraz zacząć wprowadzać, jeśli gdzieś zostały jeszcze ich resztki.
My do tego...
Ale wiesz, co wsadziłam ostatnio do ziemi? Wsadziłam do ziemi imbir. Ja nie wiem, czy ty wiesz, jak wygląda imbir, jak on puści liście i on po prostu no, zaczął mi liście puszczać, więc po prostu ten korzeń zaczął normalnie żyć i faktycznie prze, przesadzę go, bo do doniczki go wsadziłam, a przesadzę go do ziemi i zobaczymy, on tam za te korzenie zaczną się same rozchodzić.
Wiem, wiem, piękne są te... Też to robiłem. Mhm. Jakbyś miała taki troszkę foliaczek, taki tunel, wiesz, to on ci nawet przyzwoicie może odrosnąć.
No. Mhm.
Widziałem ym, u Adolfa Kudlińskiego, y, naszego zacnego y, zielarza, który takie coś y, robił, no to topinambur, y, ten y, imbir, bo to też podobna, to, to jest też y, Z, z tej samej rodziny, to tak samo jak i kurkuma, tak?
Mhm. Imbir. Mhm. Mhm.
To po prostu no, efekty niesamowite. Można to kultywować tutaj na tej szerokości geograficznej.
Można. Ja słyszałam nawet, że ktoś się właśnie na-, namawiał nawet do tego. Słuchajcie, wsadzajcie ten imbir do ziemi i niech on się rozrasta. To jest korzeń imbiru, on będzie po prostu rósł pod ziemią, a nad ziemią będzie piękna roślina.
Mhm.
Mhm.
O zdrowiu to by można mówić bez końca.
Tak.
Bardzo się cieszę, że y, przybędziesz do nas i dasz nam kolejną y, dozę wiedzy, bo to jednak jak tyle razy byłaś w tych rozjazdach y, i tak y, rzadko byłaś w domu, no to tym efektem pozytywnym, poza tym, że no, za często cię w domu nie było, no to ten pozytyw był taki, że nabrałaś kolejnej, y, kolejnego zasobu wiedzy, bo człowiek cały czas y, y, tą wiedzę pogłębia, tak?
To prawda. Mhm. Tak, tak. No jest to prawda, e, no teraz planuję być więcej w domu niż na festiwalach.
Mhm.
Jeszcze ten rok na festiwalach, w przyszłym roku zobaczymy, ale fakt faktem, że jednak bycie, te rośliny też naprawdę was czują. One, one czują człowieka, który się nimi opiekuje. A chciałabym się opiekować, te, te moje rośliny czekają na mnie, aż ja wrócę. Oczywiście mam sąsiadkę, która tam daje im wody, natomiast woda wodą, <laughs> a rozmawianie z tymi roślinami, bycie z nimi, między nimi, cieszenie się nimi, to jest zupełnie coś innego.
Mhm.
I one wtedy to naprawdę czują.
Tak, tak.
Jak ten twój kogut tutaj, czy, czy, czy twój, czy sąsiada.
Tak, tak. On się drze tutaj, jak nagrywamy tutaj na zewnątrz, to od razu koncert daje, wiesz?
<laughs> No. No. A od razu, żeby było, że jesteśmy w dobrym miejscu.
No. Tak, mówiliśmy też o, tak wspomnę tylko o domach kopułowych.
Mhm.
Tak tutaj rozmawialiśmy, że też chcieliśmy sobie tutaj takie coś strzelić i Ania też mówiła, że ja pamiętam, jak mówiłaś o tym, że będąc sama postawiłaś sobie domek taki, taki jak domek z bajki, taki mniejszy i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak, malutki, tak. Mhm.
No a, a Ania mówi, że też by chciała jednak ten domek kopułowy mimo wszystko. No i tak rozmawialiśmy, że jednak w żadnym wypadku nigdy nie powinniśmy zawieszać swoich marzeń. Masz marzenie, obojętnie jak szalone by nie było, żyj tym marzeniem, pisz sobie na tablicy marzeń, bo cuda się zdarzają, tak? Jeżeli przestaniesz w swoje marzenie wierzyć, to wtedy ono dopiero umiera. Jak przestaniesz...
Mhm. Oczywiście, to jest prawda, więc pewnie gdzieś powstanie ten domek kopułowy i będzie można się nim cieszyć, a mam miejsce takie, gdzie posadziłam drzewa owocowe i mam zamiar, żeby te drzewa, do tych drzew owocowych mieli dostęp wszyscy ludzie, którzy tam są z okolic, albo ci, którzy będą potrzebować tych owoców.
Mhm.
Czyste owoce, bez sypania pestycydami i tak dalej.
Mhm.
I żeby po prostu one służyły też ludziom. No i być może, że tam właśnie też powstanie ten kopułowy domek w przyszłości.
Tak. No ja ci powiem takie, tylko takie może małe marzenie, które miałem parę lat temu, mówię, jak miałbym jeszcze kiedyś mieszkać w innym miejscu, to wtedy jeszcze było takie szalone, no jak, przecież tam w Niemczech mieszkałem, tam było mi tak dobrze i tak dalej.
Hmm.
Mówię, jakbym jeszcze w jakimś miejscu mieszkał, to chciałbym mieć trzy drzewa w domu. Chciałbym mieć brzozę, chciałbym mieć orzech włoski i chciałbym mieć drzewo cedrowe.
Mhm. O, pięknie.
Wyobraź sobie, kupujemy tutaj tą działkę, tu akurat jest y, y, orzech włoski, tam z tyłu są brzozy i tam y, za foliakiem też są, tam w tej ruinie.
Mhm. Mhm. Mhm.
A y, teraz niedawno kumpel przyjeżdża do mnie w odwiedziny i mówi, mam coś dla ciebie. Ja mówię, co masz? Drzewo cedrowe.
Kochany, mu powiedziałeś to, a mi normalnie ciarki przeszły, dlatego że ja też mam drzewo cedrowe w ogrodzie.
Tak?
No, więc jesteśmy po prostu w jednym. Jeszcze jest takie małe na razie, ale po prostu jest, to jest bardzo, to jest unikat i po prostu to, to, to nie można tego dostać.
Mhm. To jest unikat, ale rzadko, e, rzadko w Polsce spotykany, no dlatego, że wiedza jest jeszcze mała.
No. Tak. Tak.
Znajomy, który e, to sprzedaje, mówi, był e, właśnie na takim festiwalu drzewek i tak dalej, ponad trzy tysiące ludzi.
Mhm.
Mówi, sprzedał jedno.
Jejkuś, no to nie ma wiedzy, a to jest coś pięknego.
Jedno, czyli dopiero, tak, to dopiero rusza.
No.
No,
Będzie się dobrze działo, myślę, że idziemy w dobrą stronę, ludzkość też idzie w dobrą stronę.
też tak myślę.
Będziemy mieć więcej czystego pożywienia, czystego może powietrza, czystej wody. Ludzie teraz mają świadomość tego, żeby pić czystą wodę, żeby przenosić się na wieś, a nie mieszkać w tych miastach takich zatłoczonych. No wszyscy ci, którzy są bardziej otwarci, tacy świadomi, mają, mają tą potrzebę wewnętrzną.
Mm, mm. No cóż, no to widzimy się za parę dni.
Tak? Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę.
No,
Widzimy się za kilka dni i również z Państwem poprzytulamy się i kochani, do zobaczenia.
do zobaczenia. Trzymajcie się.
Pa, pa.